Jezus wraca, a my czekamy na Niego w Duchu Świętym, ochrzczeni Duchem Świętym jako świadkowie Jego zmartwychwstania, świadkowie Jego wniebowstąpienia, świadkowie w duchu Jego zasiadania po prawicy mocy w niebie, świadkowie tego, że On jest, był i właśnie powraca. On jest tym, który był, trwa cały czas, zmartwychwstały, jakby umarły, a jednak żyjący na wieki i wraca na zawsze, aby rządzić ziemią, nową ziemią pod nowym niebem, którą zresztą sam stworzył, sam to stworzenie zrealizuje. Dzieje apostolskie powiadają, że świadkowie stają się świadkami nie dlatego, że chcą nimi być, ale uzdalnia ich do świadkowania Duch Święty. Dzieje apostolskie, pierwszy rozdział, ósmy werset. E, cytują, Łukasz w tej księdze cytuje Pana Jezusa, który powiedział: przyjmiecie moc Ducha Świętego, który zstąpi na was. Jeżeli będziecie chcieli, to wołajcie. Wierzycie w obietnicę Ojca, to ją przyjmijcie. To jest tylko tyle. On do was przyjdzie, ale to Jego moc spowoduje, że staniecie się świadkami. Przyjmiecie moc Ducha Świętego, który zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. Od poniedziałku mówimy o tym, czego my się mamy spodziewać, kiedy wołamy Duchu Święty, w takim razie przyjdź. W tym pokoleniu dzisiaj wiem, że mnie się należy ta obietnica. Skąd to wiem? W drugim rozdziale Dziejów Apostolskich, kiedy w pierwszy dzień zstąpienia Ducha Świętego, obietnicy Ojca na apostołów, byli tego świadkami rozmaici ludzie nawróceni na judaizm. W drugim rozdziale Dziejów Apostolskich, w trzydziestym siódmym wersecie słyszymy, że, że czytamy, że oni słysząc jego nauczanie, przerazili się do głębi serca i zapytali Piotra i pozostałych apostołów, co mamy robić, mężowie bracia? Wtedy Piotr powiedział do nich: pokutujcie i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na przebaczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Pierwsze dwa tygodnie tych naszych niedziel adwentowych, rorat adwentowych i tak dalej, tego się tyczyły pokutowania, chrztu wodnego, oddania się kompletnego pod panowanie Jezusa Chrystusa. W tym tygodniu mówimy o otrzymaniu daru Ducha Świętego. Teraz, kochani, czy wyczerpaliśmy temat chrztu Duchem Świętym i bycia świadkiem Chrystusa od poniedziałku do wczoraj?
Nie, w ogóle. Ale sądzę, że jeżeli ktoś o tych czterech tematach, których, które poruszyliśmy w poniedziałek, wtorek, środę i czwartek, jeżeli ktoś z tych tematów zdaje sobie sprawę, to oczekiwanie Ducha Świętego, że przyjdzie z tymi darami, o których mówiliśmy od poniedziałku, wystarczy, aby przyjąć całą resztę. Jaką całą resztę? Co jest w pakiecie? Posłuszeństwo Duchowi Świętemu, słyszenie Ducha Świętego, chodzenie za Duchem Świętym pod mocą prawicy Bożej, pod mocą Jego ręki i uczestniczenie w takim głoszeniu Słowa Bożego, że świat widzi cuda i znaki, uzdrowienia, uwolnienia, wskrzeszenia i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, czego Kościół oczekuje, to jest dodatek do tego, o czym mówiliśmy od poniedziałku. To jest, to jest gwarancja dla tego, kto się staje prawdziwym świadkiem zmartwychwstałego, takim, jakiego zmartwychwstały chce mieć, a nie skrojonym na jakąś małą, drobną, religijną miarę. Teraz, kochani, jaki więc dzisiaj aspekt my poruszymy? Dzisiaj będziemy się modlić o chrzest Duchem Świętym. <laughs> Za tych wszystkich, którzy teraz będą, teraz słuchają tego nagrania. Niemniej muszę powiedzieć o jeszcze jednym aspekcie całej tej historii. Otóż, rozumiesz, Duch Święty dał ci dary, da ci dary, rozmaite usługi, posługiwania, pośle cię z rozmaitymi misjami, ale potrzebujesz jako świadek Chrystusa wiedzieć o jednym. Ojciec jest ponad wszystkimi. Jezus jest twoim i jest moim Panem. Duch Święty, który w nas zamieszkuje, jest Duchem Chrystusa, jest Duchem Pana. On sam jest Panem. Tak? Gdzie Duch Pański, tam wolność. On ci, rozumiesz, on to jest dżentelmen. Tak? On, on, ci, on cię do niczego nie zmusza, ale jednocześnie to nie jest twój sługa, ani mój sługa. To nie jest twoja czy moja służąca. To jest Duch Święty, Duch Pana. Gdzie Duch Pański, tam wolność. Ale pamiętaj, że to jest Duch Pana. A zatem On w całym, jeżeli chcesz być świadkiem Chrystusa, pamiętaj, że w całym świadkowaniu On jest tym, który inicjuje akcję świadka. On jest tym, który prowadzi akcję ewangelizacyjną, akcję, nie wiem, katechetyczną, nauczania Słowa Bożego, dojrzewania chrześcijanina. On jest tym, który zaczyna, przeprowadza cały proces, zwieńcza go i mówi ci na koniec, dobrze, teraz pójdźmy dalej. Skąd my o tym wiemy? Jezus powiedział, czekajcie na Ducha Świętego, ale pamiętajcie, On jest pierwszy. Nie, nie, wy, on nie przyjdzie do was po to, żebyście wy się nim posługiwali, żeby przeprowadzać swoje pomysły ewangelizacyjne. Zauważcie, Ewangelia Jana, Pan Jezus w tej Ewangelii Jana w piętnastym rozdziale, w dwudziestym szóstym, w dwudziestym siódmym wersecie, co mówi? Jednak, gdy jednak przyjdzie pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który wychodzi od Ojca, On będzie świadczył o mnie. Zauważcie, On, gdzie, gdzie On ma przyjść? Ma zstąpić na moje dzieci, ma zstąpić na mój kościół, ma zstąpić na moją oblubienicę, tak? Ale to On jest tym, który mówi przez oblubienicę, rozumiesz? A nie oblubienica go zmusza, żeby Duch Święty robił cuda, kiedy oblubienica będzie gadała, co chce. Okej? On będzie świadczył. Chociaż, dwudziesty siódmy werset, Pan Jezus mówi, i wy też będziecie świadczyć, bo jesteście ze mną od początku. Ale pamiętaj, przywódcą ewangelizacji, przywódcą ostatecznego żniwa, na, na które cały świat czeka, przywódcą każdego nowonarodzenia, przyprowadzenia kogokolwiek, jakiejkolwiek duszy do Chrystusa, w jakimkolwiek powole, pokoleniu. Przywódcą, sprawcą tego wszystkiego jest tylko i wyłącznie Duch Święty. My jesteśmy Jego współpracownikami. Więc pamiętaj, On przychodzi, On nas naucza. W szesnastym rozdziale Ewangelii Jana w trzynastym wersecie Pan Jezus powiedział, gdy On przyjdzie, Duch Prawdy wprowadzi was we wszelką prawdę. Nie będzie mówił sam od siebie, ale będzie mówił to, co usłyszy i oznajmi wam przyszłe rzeczy. On mnie uwielbi, bo weźmie z mojego i wam oznajmi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiedziałem, że weźmie z mojego i wam oznajmi. Pan Jezus mówi de facto, weźmie przeze mnie z tego, co ma Ojciec i wam oznajmi. Rozumiesz? W nim mamy taki dostęp do Ojca. Ale pamiętaj, On jest nauczycielem w zastępstwie, w miejsce Pana Jezusa. On jest nowym pocieszycielem, drugim po pierwszym, którym był Jezus. On jest przywódcą. Rozumiesz, to jest tak jak Jezusa, mówiliśmy o tym na początku tego tygodnia, chcieli zatrzymać, że yy, yy, nie idź tu, nie idź tam. Jezus nie może się zatrzymać. Jezus mówi, ja po to przyszedłem, aby głosić królestwo. Idę dalej. Ducha Świętego nie możesz zatrzymać. Zostań tutaj teraz z nami. Tu jest mała grupka, mały kościółek, małe przedsięwzięcie, mały event ewangelizacyjny, duży event ewangelizacyjny. On chce nas prowadzić do narodów na cały świat. A oblubienicy zadaniem jest robić tylko to, co on robi i mówić tylko to, co on mówi. Zauważ, w ostatnim rozdziale całej Biblii. To jest Księga Objawienia. To jest dwudziesty drugi rozdział. Popatrz, w dwudziestym drugim rozdziale, w siedemnastym wersecie, co czytamy? Duch i oblubienica mówią. Rozumiesz? Oblubienica jest świadkiem, czyli cały Kościół jest świadkiem powracającego Chrystusa i tym świadkowaniem woła i krzyczy: wróć, oblubieńcze, nie mogę się doczekać na ślub z tobą.
Nie mogę się doczekać na w pełni skonsumowane małżeństwo i życie z Tobą. Ale popatrz, nawet w tym, co jest pragnieniem serca oblubienicy, tym, który inicjuje to pragnienie, inicjuje to wołanie, cały czas utrzymuje to wołanie, jest Duch. siedemnasty werset dwudziestego drugiego rozdziału Księgi Objawienia. Duch i oblubienica mówią: przyjdź. A kto słyszy, niech powie: przyjdź. A kto pragnie, niech przyjdzie. A kto chce, niech darmo weźmie wodę życia. Bardzo istotny tekst, bo nie tylko nam mówi o tym, że Duch Święty jest pierwszy, ale też mówi o tym, jak my otwieramy się na Jego przyjście. To, że jesteś nowonarodzoną osobą, to jedno. Ale Pan Jezus w Ewangelii Jana w siódmym rozdziale, zanim jeszcze Duch Święty był dany, powiedział: dobrze, być może pragnieniem twojego serca było szczęście wieczne, to je ode mnie masz. Jeżeli chcesz być moim świadkiem, potrzebujesz w pełni Ducha Świętego. Chcesz, żeby On cię wypełnił, przepełnił i zamienił cię w taką fontannę, że de facto ty jako źródło wytryskującego Ducha Świętego na świat zanurzysz się w tym duchu? Chcesz? Eee, no właśnie. Widzisz, jeżeli wiesz, że On jest pierwszy, jedno, On jest przywódcą, to jednocześnie pamiętaj, że On nie przyjdzie inaczej, jak tylko do tego, kto jest naprawdę spragniony. Tak jak ktoś na pustyni jest spragniony wody. Rozumiesz? Wie, że umrze bez tej wody. My takiego pragnienia potrzebujemy, ale my wiemy, że będziemy żyć wiecznie. Owszem, ale jeszcze raz, do tego, żeby móc się dzielić z Duchem Świętym, w pełni być świadkiem Chrystusa, potrzebujemy Ducha Świętego tak się z nas wylewającego, okay? Jak tylko to jest możliwe, kiedy naprawdę tego pragniemy. Czy jesteś tak złaknioną osobą? Jezus w siódmym rozdziale Ewangelii Jana tak powiedział, że ktokolwiek będzie chciał w takiej obecności Ducha Świętego chodzić, potrzebuje tak Ducha Świętego. I teraz pamiętaj, jeszcze raz zrozum, co ja mówię. Potrzebujesz Jego jako nauczyciela, jako pocieszyciela, jako przewodnika. Nie, nie, nie myl potrzeby cudów, znaków, doświadczeń. Rozumiesz? Bo niektórzy mówią, tak, pragnę Ducha Świętego, ale czego oni pragną? Pragną doznań, które mają, kiedy Duch Święty ich dotyka. Kiedy przynosi obecność Bożą. Pragną doświadczenia miłości Ojca, doświadczenia dobrostanu duszewnego czy fizycznego. Pragną różnych rzeczy od Ducha Świętego. A Jezus mówi, ale żeby być moim świadkiem, potrzebujesz Ducha Świętego samego w sobie, jako osoby, którą pokochasz tak jak mnie, której nie będziesz chciała, czy nie będziesz chciał zasmucać. Czy pragniesz tak Jego, Ducha Świętego? Zobacz, w siódmym rozdziale Ewangelii Jana, w trzydziestym siódmym wersecie Jan y, pisze tak. W ostatnim, wielkim dniu tego święta, które tam wtedy było obchodzone, mniejsza teraz o to, co się tu dzieje, Jezus stanął i zawołał. I teraz zauważ, on tu wołał o Duchu Świętym, ale co powiedział?
Jeżeli ktoś pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jest jeden warunek. Pragnąć. Jedyny? Ej, jest jeszcze kolejny. Kto wierzy we mnie, tak jak mówi Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. trzydziesty dziewiąty werset. Jan, który pisze tę Ewangelię wiele lat po tym, jak te wydarzenia miały miejsce, komentuje, a to mówił o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego, wierzący w Jezusa, nie w ducha, tak? Duch Święty bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Czy Jezus w twoim życiu, siostro i bracie, jest już uwielbiony? Czy nie tylko masz na ustach wyznanie, że Jezus jest Panem, ale czy jest faktem, hashtag, który w tym tygodniu zaktualizowaliśmy, że hashtag tylko Jezus jest Panem. Tylko Jezus jest moim Panem. Czy to, czy to, czy On jest uwielbiony w twoim sercu? Czy jest uwielbiony w twoim życiu? Całym, czy, czy masz w sobie pragnienie wywyższania i uwielbiania Go? Dobrze, to teraz następna rzecz. Czy pragniesz obecności Ducha Świętego w sobie? Czy pragniesz tak bardzo Jezusa wywyższyć, że wiesz, to pragnienie zaczyna w tobie buzować, bo wiesz, że bez Ducha Świętego nie możesz wywyższyć Jezusa tak, jak twoje serce wie, że On jest tego godzien. A więc czy masz w sobie to pragnienie? Czy masz w sobie, wiesz, jak człowiek na pustyni <clears throat> pije wodę, dwa łyki, o, uratowany. Czy masz w sobie takie łaknienie Ducha Świętego? I czy wierzysz w obietnicę Jezusa? Jezus mówi, kto wierzy we mnie, jak mówi Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. Czy widzisz, ja się napiłem teraz wody z tej szklanki z zewnątrz, ale sęk w tym, że pragnienie nasze, naszego duchowego podniebienia Duch Święty zaspokaja, nie wpływając w nasze wnętrze z zewnątrz, ale wypływając z, nas, z naszego wnętrza, tak, że się podnosi jakby jego poziom duchowy w nas i zaczyna zaspokajać nasze pragnienie Jego obecności, Jego bliskości. Kiedy? Wtedy, kiedy w zasadzie docierając, że tak powiem, do naszego podniebienia, zaczyna się z nas wylewać. W taki sposób zaspokaja nasze pragnienie. A więc czy chcesz tak się wypełnić Jego obecnością, żeby jej w sobie nie zatrzymać, ale czy chcesz wytrysnąć jak źródło wody żywej dla świata, który jest wokół ciebie? Wtedy zobaczysz, co to znaczy, że On świadczy o Jezusie. Wejdziesz do sklepu, wyjdziesz ze sklepu na ulicę, wejdziesz do domu, tam ktoś będzie na ciebie czekał. Ludzie będą wiedzieć, kim jest Duch Święty i będą słyszeć Jego świadectwo o Chrystusie przez sam fakt pojawienia się ciebie w jakimś miejscu, ponieważ On cię będzie prowadził w rozmaite miejsca. On będzie poprzedzać twoje kroki, On już będzie przygotowywać serca ludzi na słowa, które w tobie przygotuje, aby do tych ludzi były wypowiedziane. Czy masz w sobie to pragnienie? Dzisiaj powiedziałem, że będziemy się modlić o chrzest Duchem Świętym.
A teraz, przepraszam, to był trochę taki, taki trochę chłyt marketingowy. Nie będziemy się modlić o chrzest Duchem Świętym. Dlaczego? Będziemy się modlić o to, aby twoje serce pojęło, jak jest suche bez pełnej obecności Ducha Świętego, kiedy nie jest źródłem wytryskującym ku życiu wiecznemu, kiedy nie jest źródłem rzeki wody życia, rzeki Ducha Świętego, która wypływa na, na zewnątrz. Będziemy się modlić o pragnienie, ale jeżeli masz w sobie takie pragnienie ter- i wiesz o tym teraz, kiedy ja to mówię, to dosłownie teraz wyłącz ten film. Nie musisz mnie do końca oglądać. Wyłącz ten film i ty teraz sama, ty teraz sam pomódl się o chrzest Duchem Świętym. Jaki? Taki. Nie żeby on na ciebie zstąpił, nie żeby on się do ciebie wlał, ale żeby w tobie tak szeroko w twoim sercu rozszerzył twoje serce, żeby stamtąd zaczęła się wylewać rzeka na zewnątrz. To jest świadek Chrystusa. Ten, kto idzie jak źródło, z którego się leje, po którym zostają, nawet jak pójdzie dalej, całe jeziora Ducha Świętego. Duchu Święty, my dzisiaj w imieniu Jezusa Chrystusa na chwałę Ojca do Ciebie się zwracamy. Jesteś taki dobry, Duchu Święty. Taki delikatny, aż dopóki nie powiemy Ci działaj, wówczas wciąż pozostając delikatnym jesteś niesłychanie skuteczny i stanowczy. Duchu Święty, dzisiaj prosimy za tych wszystkich, którzy nie są pewni, czy ich pragnienie wystarczy. Przyjdź i albo im dodaj do tego pragnienia, albo je pomnóż, albo ich upewnij, że ono wystarczy i usłysz wołanie tych wszystkich, którzy dzisiaj mówią: Duchu Święty, nie przychodź do mnie, przychodź przeze mnie do świata. Duchu Święty, przyjdź do mnie po to, żeby mnie wypełnić, ale żeby nie przestać na wypełnieniu, lecz płyń tak długo, aby się okazało, żebym ja zniknął, żebym ja zniknęła pod falami Twojej obecności. Uczyń ze mnie źródło. Rozlewaj się tak bardzo, żeby ludzie widzieli tylko taflę żywej wody i żeby nie wiedzieli, że, pod, że ja jestem pod spodem. Duchu Święty, tylko Jezus się liczy. Tylko, tylko miłość Ojca w ludziach się liczy. Tylko to, aby zaufali naszemu świadczeniu o tym, jak dobry jest Ojciec, jak tą swoją dobroć w dziele krzyża Chrystusowym udowodnił. Płyń dzisiaj, Duchu Święty, w tych wszystkich, którzy mają to pragnienie, przez tych wszystkich, którzy mają to pragnienie, płyń, Duchu Święty, przepływaj, Duchu Święty. Niech ten dziwny grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stanie się dla niewierzących źródłem poznania prawdziwej, dobrej nowiny o Chrystusie i o Jego Królestwie. A dla nas wszystkich wierzących niech się stanie czasem szybkiego dojrzewania, szybkiego zatopienia się w Tobie przez zalanie się Twoją obecnością. Duchu Święty, ochrzcij nas, zanurz nas w sobie, aby, aby już nas nie było widać, ale żebyś był tylko Ty, żebyś był tylko Ty, Duchu Święty, w imieniu Jezusa. Amen.
Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie. Pokój i chwała na wysokościach. Pokój i chwała na wysokościach. Jeśli ci umilkną, to kamienie wołać będą.